Dzień trzeci. Spacer nad Nilem. Także tu jest taka fajna promenada, naprawdę <laughs> całe miasto jest tak dojebane, jak, jakby, nie wiem, z, przy, przed chwilą wykopali to z kamieniołomu, wszędzie leżą jakieś, nie wiem, cegły i tak dalej. Ale tutaj jest naprawdę fajnie, trzeba zapłacić jakieś tam trzydzieści funtów egipskich. Także zobaczę, co tutaj się dzieje. I dam znać w kolejnym filmiku. Maybe that's the way. Także jeszcze a propos samochodów w Kairze, tak one wyglądają. Wszystkie są podoklepywane, obdrapane. Są jakieś, nie wiem, stare modele, tak jak tamten, co pojechał, co mają z trzydzieści czterdzieści lat. Także samochodów jest mnóstwo, ale na przykład w Dubaju jak Nissan Sunny jest najgorszym samochodem, to tutaj jest jednym z takich lepszych, a Volkswagen Passat to tutaj jest w ogóle, ja nie wiem, jak, jak w Polsce jakiś bardzo dobry Mercedes. Ogólnie to naprawdę sam się dziwię, jak te samochody jeszcze jeżdżą. Na przykład teraz jest Mercedes sto dwadzieścia cztery tutaj jedzie. I mówię, no jeżeli chodzi o te samochody, to, to nawet nie są klasyki, tylko są starożytne zabytki. Powyklepywane trzydzieści razy. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Nie ma pasów, każdy sobie robi pas jak chce, każdy sobie zjeżdża jak chce, nie ma wrzucania sygnału, każdy trąbi, każdy sobie przechodzi przez ulicę kiedy chce, nawet jak samochody jadą szybko, po prostu ja nie wiem, ci ludzie tutaj niczego się nie boją. Ale naprawdę trzeci dzień, tak, trzeci dzień, no pierwszego dnia nie liczę, bo co przyleciałem, trzeci dzień tutaj jestem, nie widziałem ani jednego wypadku, nie widziałem ani jednego, yy, no tak jak ktoś, żeby kogoś potrącił, tak. Także nie wiem, jak to działa, naprawdę małe dzieci, starsi ludzie przechodzą przez właśnie przez takie korki i nic im się nie dzieje. Nie wiem, jak to miasto tutaj funkcjonuje, ale jakoś funkcjonuje. To nie jest, y, musisz tutaj być Egipcjaninem, żeby przetrwać, inaczej nie da rady. Jeszcze jedną rzecz zauważyłem właśnie teraz, jak stoję, czekam na Ubera. Pełno tutaj jest kościołów. Tutaj jest jeden.
O tutaj w tym miejscu. A tutaj jest zaraz za mną, gdzie to było? O, tu jest drugi. W tym miejscu. Także y, oni mi mówią, że Egipt to jest trzydzieści pięć procent chrześcijan koptycznych. Czyli to są ci ludzie, którzy rozmawiają w tym starym egipskim języku, nie po arabsku głównie. Naprawdę, naprawdę ciekawe. Jeszcze kolejna sprawa, to nawet gdziekolwiek nie łażę, każdy gdzieś trąbi, krzyczy, macha ręką. Także mówię, nie ma tutaj gości dojebanych. Także rzucam się bardzo w oczy tym ludziom i każdy chce pomachać, każdy chce zrobić zdjęcie. Naprawdę dużo, dużo uwagi tutaj dostaję od nich. Także jadę sobie w taksówce na następne miejsce i powiem wam, jazda tutaj, już mówiłem o tej jeździe, ale najba-, najłatwiej to porównać do G T A. Także zaraz zmienię kamerę tylko z drugą stronę i wam pokażę, jak to wygląda. Idę teraz do jednej z najsławniejszych cukierni w osiemnastym wieku, Groppi. ChatGPT powiedział, że to jest jedna z, to była w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku najlepsza cukiernia, że trochę miejsce zapuszczone, ale ja widzę teraz, cały czas do mnie podchodzą goście, coś kurwa chcą. Także teraz to wygląda jak, y, to nawet nie zabytek, w Polsce to by zamknęli takie miejsce, nikt by do tego nie przyszedł. A tutaj to jest miejsce warte odwiedzenia. Zobaczymy, jak jest w środku. Także no w środku wygląda na... No wygląda na osiemnastowieczne miejsce. Yeah, let's go outside. Z tyłu mają taki yy, ogródek. Także no może sto trzydzieści lat temu to było zajebiste miejsce. No ale teraz to trochę no chyba od tamtego czasu ani jednej renowacji nie zrobili. Zobaczymy, jak te desery tu smakują. Także miejsce wspólnie spoko, czekam na żarcie.
Zamówiłem sobie takie coś, co jeszcze nigdy w życiu nie piłem, ani nie widziałem nawet w menu. Drink nazywa się e, lawendowo-limonkowa soda i to chyba jest, nie wiem, e, bo to było, to było, to miejsce było założone za czasów francuskiej okupacji, także to chyba jakiś francuski orzeźwiający napój, ale naprawdę nigdy nie myślałem, że będę pił lawendę, zawsze to jest jakiś odświeżacz do powietrza, do kibla, a nawet niezły z tego drink wychodzi. Także pierwszą rzecz, co sobie tutaj zamówiłem, to znaczy drugą rzecz po tym drinku, na lawendowej sodzie. Kanapka się nazywa hawashi i jest, to chyba jest hummus z tymi piklami arabskimi i naprawdę kosztuje to grosze i jest naprawdę bardzo dobre. Także jeżeli chodzi o to egipskie jedzenie, to naprawdę polecam. I jest taniutko. Tu jest kolejne danie. Pierś z kurczaka panierowana z migdałami. I naprawdę te migdały, nigdy czegoś takiego nie jadłem, żeby jeść kurczaka z migdałami. I no, ta, ten też, ta pierś jest bardzo delikatna. Także mówię, jedzenie jest taniutkie i bardzo dobre. Oczywiście ja swoją kanapkę skończyłem. Tutaj pomagam koleżance dokończyć jej posiłek. I tutaj są te warzywa, które też mega dobrze wyglądają i smakują. I ten ryż też jest bardzo dobry. Także mówię, jak ktoś będzie kiedyś w Kairze, warto odwiedzić to miejsce. Nazywa się Grippo. Nie, Groppi. Groppi Cafe. <clears throat> Ostatnia rzecz, którą będę zamawiał z tego miejsca, to jest oryginalna kasata z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, czyli od czasów założenia tego miejsca. Jakiś chyba francuski deser, nie znam się dokładnie. Tak to wygląda. Jest to zapakowane w dwa papierki. To jest taki chyba, nie wiem, jakiś lód. Tak jak lody właśnie z owocami takimi, co są, jak to się mówi, robione w cukrze i z śmietaną. Także bardzo ciekawe. Nie wiem, czy kiedyś coś takiego jadłem, ale najbardziej to, co najbardziej podobne to, co jadłem, po prostu były chyba lody z jakimiś tam kandyzowanymi wiśniami. Także to ostatnie y, rzecz z menu, którą będę brał. Będę próbował i lecę dalej.
Okay.
Tutaj w tej części Kairu jest trochę ładniej. Także widać dużo lepsze budynki, ładniejsze, ale naprawdę ilość samochodów, ilość ludzi, ilość dzieci żebrzących, ilość gości, którzy chcą coś ci sprzedać, to jest po prostu dziesięć minut. Teraz idę przez ten centrum Kairu i to się nie kończy. Jest więcej i więcej i więcej i więcej. I wychodzą ci ludzie nie wiadomo skąd. Na balkonach, to jest z balkonów krzyczą. Ale nie wiem, bo jest niby dwadzieścia siedem milionów ludzi mieszka w tej metropolii i w okolicy. W życiu nie byłem w tak zatłoczonym miejscu na świecie. Tutaj jest bardzo fajny hotelik, ale ulica jest tak tłoczna, że masakra. I tu obok mnie stoi policja, ale są tak wyposażeni, że są gotowi na akcję. Nie ma lekko ubranych policjantów i w bardzo wielu miejscach właśnie są yy, te oddział, yy, jak to się mówi, jednostki specjalne. Także jak coś się dzieje, to jest na pewno grubsza sprawa i się nie pierdolą, tak jak w Europie z tymi ludźmi, tylko od razu pewnie ich biją i aresztują.